Mam zaszczyt poinformować, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej nadał odznaczenie państwowe szczególnie zasłużonemu mieszkańcowi województwa podkarpackiego. Srebrnym Krzyżem Zasługi pan Marcin Piotr Purgacz.
W ten sposób uhonorowany został człowiek, który swą pracą i całym swoim życiem wypełnia bezcenną misję edukowania młodzieży, wychowywania jej, ukazywania i uczenia wartości oraz wskazywania życiowych dróg.
Składam naprawdę takie najszczersze, z głębi serca płynące podziękowania, dlatego że wiem już teraz, że ten czas, który poświęciłem dla społeczności lokalnej, wiejskiej, dla bezdomnych, dla uchodźców z Ukrainy, nie poszedł na marne.
Mamy dzisiaj 36 punktów łącznie wszystkich. Wszystkie są oczywiście bardzo istotne i ważne, ale gdybym miał tak wartościować je, no to bardzo istotną rzeczą będzie wysłuchanie informacji na temat sprawozdań finansowych podmiotów leczniczych, dla których jesteśmy organem tworzącym. To jest bardzo istotna rzecz.
Uruchomiliśmy proces kontrolingu, proces też minimalizacji kosztów. Przypomnę, że przechodziliśmy przez bardzo trudną sytuację związaną z COVID-em. Mamy teraz też oczywiście uchodźców, to wszystko wpływa na wynik finansowy. Jest on, powtarzam jeszcze raz, dobry. Jest tendencja do zmniejszania zadłużenia, do zmniejszania zobowiązań. No, poza jednym szpitalem, który ma wynik ujemny, czyli szpital w Tarnobrzegu, pozostałe są w dobrej kondycji, poprawiły swój wynik.
Ważne jest również dla nas wysłuchanie informacji na temat tego, co się dzieje na podkarpackim rynku pracy. To jest sprawozdanie z 2021 roku. A oczywiście nie unikniemy też tematów bardzo aktualnych, czyli wysłuchamy sprawozdania informacji zarządu dotyczącego naszego zaangażowania, naszego województwa, naszego samorządu w pomoc dla Ukrainie. No i rzecz mamy nową, czyli chcemy wprowadzić takie stanowisko w drodze uchwały dotyczące poprawy infrastruktury kolejowej.
która byłaby pomocna w niesieniu szeroko rozumianej pomocy humanitarnej dla mieszkańców ogarniętej wojną Ukrainy. I to wydaje mi się takie najbardziej istotne. Będzie to poniekąd apel też do czynników państwowych i do wszystkich innych gremiów, które w tej materii będą mogły nam pomóc.
Dzisiaj będziemy mówili o ważnej uchwale związanej z rozwojem komunikacji kolejowej na naszej granicy. Wiemy o tym, że wojna na Ukrainie wywołuje pewne reperkusje gospodarcze. Fakt zamknięcia portów czarnomorskich powoduje, że głównym jak gdyby szlakiem tranzytowym będzie Polska i myślę, że też właśnie Podkarpacie, stąd to ważne zwrócenie uwagi na linię kolejową 108, 101, na linię kolejową 102, linię hutniczo-szerokotorową, no i też rzeczywiście nasze przejścia tam, gdzie mogą docierać towary szerokim torem, czyli Medyka, <clears throat> Suchy Port i także Werchraty.